Zabito chłopczyka w 9. miesiącu ciąży. Aborcja, a obecne feministki tłumaczą sobie to jako legalne przerywanie ciąży. Nic złego. Przynajmniej one tak mawiają. W 37. tygodniu ciąży zabito Felka. U Fenka zdiagnozowano wrodzoną łamliwość kości. Jego mama za namową aborcyjnych aktywistów pojechała do Oleśnicy, czyli do największego w Polsce ośrodka aborcyjnego. W 37. tygodniu ciąży wbito Felkowi w serce igłę. Igłę, która była zastrzykiem z chlorkiem potasu. I moi drodzy, aborcjonistki cały czas mówią, że to aborcja powinna być legalna do 12 tygodnia ciąży i tak dalej, że możemy sobie wybierać. Mówią, że przecież to jest wszystko zagrożeniem dla życia matki czy dla życia dziecka, no i jak najbardziej można dokonywać aborcji. Ja się z tym całkowicie nie zgadzam. Moi drodzy, ja uważam, że każde życie jest darem. Każde życie ma znaczenie i to nie my ludzie mamy decydować, które dziecko ma żyć, a które nie. Aborcjonistki mówią też, że kobietom w ciąży należy pomagać. Wiecie naprawdę, na czym polega ta pomoc? Na zabijaniu bezbronnych i niewinnych dzieci. Jest to przejaw ogromnego egoizmu, które feministki starają się nam wpoić, czy to w mediach, czy na ulicach, czy nawet i właśnie w takich ośrodkach aborcyjnych. Ludzie naprawdę nie mają serca, jeśli mają odwagę zabijać dzieci nienarodzone i usprawiedliwiają sobie to tym, że dziecko będzie się męczyć, albo że oni będą się męczyć i że właśnie to dzieciątko przyczyni się do utrudnienia ich życia. To jest przejaw egoizmu. Przy tej okazji przypominam, że aborcja jest złamaniem przykazania piątego. Aborcja to morderstwo. I ja Wam powiem wprost, że dla mnie to jest skandal. Powinniśmy walczyć o życie każdego dzieciątka. Każdy z nas żyje, więc dajmy żyć innym.